Witam Was serdecznie. Ja mam na imię Wojtek, a tutaj przedstawiam Wam dzisiaj Peugeota czterysta sześć dwa zero H D I o mocy stu dziewięciu koni mechanicznych. Jest to auto z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, model już poliftowy, wyprodukowany dokładnie w maju tegoż roku. I, y, pragnę Wam przedstawić jego wady, zalety, y, można powiedzieć takie kwestie użytkowe, co mi się w nim podoba, co mi się w nim nie podoba, co bym z chęcią zmienił i ogólnie jak ten samochód wypada na tle konkurencji, jak, jakim jest, y, klasa, jaka tutaj konkurencją jest klasa średnia, czyli Volkswagen Passat, Audi A cztery, czy też Opel Vectra B. Jak widzicie, właśnie tutaj wersja poliftowa, ona już ma zmieniony przód całkowicie, e, zmienione halogeny, one są tutaj duże, to są narażone w ten sposób na stłuczenia, to jest moim zdaniem wada. Mogliby zachować te halogeny, które były w wersji przedliftowej, czyli takie malutkie. One o wiele lepsze są, bardziej praktyczne, tak? Tutaj te niestety szkła dosyć duże, bardzo często lecą od kamieni. Podobnie z reflektorami, aczkolwiek tutaj mamy reflektory, które są plastikowe, więc one dos-, dość dobrze rykoszetują nam kamyczki. Tak jak już wspomniałem właśnie wcześniej o przodzie, tutaj mamy linię boczną tego samochodu. Ona się w sumie praktycznie nie zmieniła. Przechodzimy do tyłu. Tył już jest zmieniony względem starszej wersji, tak zwanej D dziewięć. Tutaj, to znaczy to jest wersja D dziewięć, starsza wersja D osiem. Tutaj mamy charakterystyczne przecięcie tylnej lampy właśnie taką listwą w kolorze nadwozia, co powoduje, że ten tył nabrał takiego smaczku i wielu użytkowników, ogólnie wiele ludzi uważa, że jest to jedno z najładniejszych aut drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, tak? Tak wygląda w całości, czyli klasyczny sedan, jak to mówią, bez żadnych po prostu, można wodotrysków, tak? Silniczek dwa zero H D I o mocy stu dziewięciu koni i momencie obrotowym dwieście dziewięćdziesiąt niutonometrów, co daje nam dość przyzwoite przyspieszenie, dość przyzwoitą jazdę. Bardzo elastyczny silnik, dosyć, e, fajnie to, e, można pogonić zarówno na autostradzie, jak i w mieście, kiedy trzeba wyprzedzić. Tutaj mocy nie brakuje, szczególnie że moment obrotowy mówi sam za siebie, bo dieslem się jeździ nie mocą, tylko momentem obrotowym, a tego tutaj nie brakuje. Auto, e, tak jak widzicie, jest w tej chwili trochę przykurzone tutaj w komorze silnika z racji tego, że go z godzinkę temu odebrałem od mechanika, wymieniane było sprzęgło. I tutaj też napomnę właśnie, że auto jest wyposażone w skrzynię biegów manualną, pięciobiegową.
Ze sprzęgłem, które posiada niestety rzecz najgorszą, jaką ja uważam w dziejach motoryzacji, jako dwumasowe koło zamachowe, które jest y, niestety częścią eksploatacyjną, które się zużywa i które kosztuje po prostu dwa tysiące złotych plus wymiana. I to jest y, po prostu w wielu przypadkach albo połowa wartości samochodu, albo nawet i więcej. Z racji tego, że no po prostu ceny tych samochodów są dość niskie. Auto jest niedoceniane i ceny od dwóch i pół tysiąca do nawet do ośmiu, dziewięciu tysięcy. Także tutaj w zależności od wersji i rocznika, bo wspomnę, że auto było ogólnie, czterysta sześć była produkowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku do dwa tysiące czwartego i w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeszedł modernizację stylistyczną. Troszeczkę pozmieniało się też pod, tutaj pod komorą, w komorze silnika. Dość często trzeba wymieniać tutaj olej z racji tego, że jest to, jest to silnik Common Rail z turbiną, także tutaj wymiany ja dokonuję mniej więcej co dziesięć tysięcy kilometrów i trzeba tutaj niestety na olej nie żałować pieniążków, trzeba tutaj kupić porządny olej, typu na przykład Valvoline, Motul. Ja akurat tutaj zalałem Totala, Total Quartz, z racji tego, że tak zaleca producent, dziesięć W czterdzieści, także półsyntetyk i auto powinno hulać, tak? Tutaj się nic nie dzieje. Wiadomo, że filtr paliwa też trzeba wymieniać dosyć często. Ja tu wymieniam co dwadzieścia tysięcy kilometrów filtr paliwa, bądź raz na dwa lata, albo i szybciej. Oczywiście filtr powietrza za każdą wymianą oleju, to jest akurat, to są groszowe sprawy, także tutaj części eksploatacyjne, takie właśnie jak filterki, są po prostu na przyzwoitych cenach, to są kwoty kilkanaście złotych, tak? Filtr oleju na przykład tam chyba piętnaście czy szesnaście złotych kosztuje, czy tam nawet dwadzieścia. Filtr powietrza tak samo. Najdroższy chyba z kampanii filtrów jest filtr kabinowy, to jest kilkadziesiąt złotych, to chyba siedemdziesiąt z tego co pamiętam. Poza tym lejemy olej, lejemy, wymieniamy filtry, paliwo i jeździmy bez żadnych praktycznie usterek. Silnik jest prosty, jest bezawaryjny, moim zdaniem. Wiadomo, że zdarzają się wyjątki od reguły. Ja miałem na przykład awarię elementu takiego jak y, obudowa filtra paliwa, która musiała zostać wymieniona z racji tego, że po prostu podciekało mi tam paliwo, to leciało tam wszystko na te przewody gumowe i powodowało to dosyć nie, nieciekawy zapach. Ten silnik charakteryzuje się bardzo wysoką kulturą pracy, dość fajnym przyspieszeniem, co no po prostu stawia tego Peugeota moim zdaniem na pewno wyżej niż Passat. Passat to taki typowy klakier. Ja się śmieję, że e, sąsiada Passat może służyć jako kogut poranny, z racji tego, że jak go odpala, to od razu cała wioska słyszy, że po prostu chodzi, odpalił samochód. Tutaj jest troszeczkę inaczej, ten silnik chodzi ciszej, równiej.
I dodatkowo, no moim zdaniem Peugeot jest o wiele lepiej wygłuszony, więc tego silnika w środku praktycznie w ogóle nie słychać. I niekiedy pasażerowie, których wiozę, dziwią się, że w ogóle to jest diesel. Dodatkowo spalanie, spalanie rzędu w trasie cztery trzy, cztery i pół litra, jadąc rozsądnie oczywiście, nie mówię, że jadąc przepisowo, ale jadąc rozsądnie, oraz w okolicach sześciu, sześciu i pół litra w mieście, daje nam w cyklu mieszanym około pięć i pół litra i to jest fakt, tyle mniej więcej pali, czyli przy obecnych cenach paliwa mniej więcej około dwudziestu kilku złotych wychodzi za przejechanie stu kilometrów. Czy tanio, czy nie tanio, powiem Wam szczerze, wcześniej miałem auto z instalacją gazową, wychodziło tak samo, także tutaj nie ma różnicy, czy jest to instalacja gazowa, czy też nie. Ten samochód akurat jest w wersji takiej, można powiedzieć, no standardowej. To nie jest topowa wersja, topową wersją jest Peugeot z trzylitrowym silnikiem o mocy dwustu dziewięciu koni i o wiele, wiele, wiele lepiej wyposażony niż ten egzemplarz. Ten akurat konkretnie po prostu jest zwykłym dieslem, zwykłym samochodem dla rodzin, który osobiście polecam. W następnej części filmu przedstawię Wam, jak to wygląda w środku, jak wygląda bagażnik, jak wyglądają, można powiedzieć, wady i zalety całego środka. Tak wygląda to wszystko z zewnątrz. Za chwilę przechodzimy do przedziału pasażerskiego i tam opiszę konkretnie co i jak. Jak widzicie, tutaj też zabezpieczenie antykorozyjne Peugeotów jest, można powiedzieć tak, przez wielu uważanych za solidne. Ja uważam, że różnie to bywa. Mankamentami jest przede wszystkim rant maski, błotniki przednie. Tutaj widać właśnie, już próbowałem to ratować, tutaj po prostu to dość często gnije i dość często lecą nam błotniki. Ten jest do wymiany, bo tu już są pruchelki, także ten jest do wymiany błotnik. Poza tym nie narzekam. No i progi dosyć słabe, można tak powiedzieć. Jest to bardzo przestronny samochód wbrew pozorom, aczkolwiek jego wymiary cztery i pół metra długości mówią o tym, że no tutaj może być sporo miejsca. Zaraz Wam powiem, jak to wygląda. Tak jak robi to Zachar, ja niestety nie zrobię, z racji tego, że nie mam dwóch metrów wzrostu. Mam metr siedemdziesiąt sześć, także jestem zwykłym, można powiedzieć, yy, <laughs> zwykłego wzrostu chłopakiem, także przedstawię Wam, jak to wygląda na podstawie mojej osoby. Zajmowanie miejsca w samochodzie nie jest żadnego problemu. Mamy tutaj miejsca w zupełności sporo. Regulacja różnego rodzaju elementów typu kierownica. Niestety tutaj manualnie, ale kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach, góra-dół i przód-tył, co pozwala nam na ustawienie optymalnej, można powiedzieć, odległości od siebie, tak? Fotele natomiast w tym egzemplarzu niestety jest to fotel standardowy, czyli manualne przez wszelkiego rodzaju regulacje. Mamy tutaj regulację przód-tył za pomocą standardowo pokrętła.
Tak, znaczy pokrętła <laughs> uchwytu. Tutaj mamy z boku kąt nachylenia oparcia. Zagłówki też są regulowane, kąt nachylenia tych zagłówków, wszystko ręcznie oraz wysokość fotela za pomocą takiej wajchy góra-dół, także nie ma tutaj żadnego szału ani rewelacji i można powiedzieć, że no nic dodać, nic ująć. W bogatszych wersjach występuje już tutaj regulacja elektryczna. Niekoniecznie muszą być to fotele skórzane. W fotelach welurowych również występuje bardzo często właśnie regulacja elektryczna foteli, łącznie z funkcją grzania, czego tutaj też nie ma. Z racji, jak wspomniałem wcześniej, jest to podstawowa w sumie wersja Peugeota. Samochód jest wyposażony tylko w dwie elektryczne szyby, poduszkę powietrzną kierowcy i poduszkę powietrzną pasażera. Czyli mamy tylko dwie poduszki. Pozostałe, takie może bogatsze wersje, są wyposażone już chyba w cztery poduszki, mają jeszcze boczne w fotelach. Nie wiem, czy występowały z kurtynami, czy nie. Po prostu nie interesowało mnie to. Skupiam się zawsze zwykle na swoim egzemplarzu. Standardowy, po prostu można powiedzieć, zestaw zegarów w bogatszych wersjach albo też w troszeczkę nowszych wersjach mamy tutaj jeszcze obwódki chromowane, co daje takiego smaczku, oraz nie cztery, wyświet- cztery zegary, tylko pięć. Dodatkowo mamy, e, można powiedzieć, temperaturę oleju. Tak, tutaj akurat tego nie ma i tak to wygląda. Dodatkowo mamy tutaj wyświetlacz komputera pokładowego oraz e, wyświetlacz fabrycznego radia. Ten egzemplarz niestety fabrycznego radia już nie ma, z racji tego, że system dźwiękowy w Peugeotach bardzo mocno kuleje, mimo tego, że <clears throat> producenci albo inaczej dostawcy części tutaj po prostu wpasowali się w, w markę Peugeota, czyli Clarion, no po prostu z głośnikami bodajże chyba J B L-a, z tego co pamiętam, jak demontowałem cały ten sprzęt audio. Nie gra to dobrze, uwierzcie mi, niezadowalające to było i dlatego to postanowiłem wymienić. A kolejnym, ele- kolejnym elementem, który spowodował, że zmieniłem po prostu nawet głupie radio, to było to, że po prostu no brak, brak płyt nawet, bo to był kaseciak w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Także tak to wygląda. Tutaj mamy akurat niestandardowe radio, jakiś tam pionerek z wyjściem na U S B, co dosyć ułatwia. Nie ma tego bałaganu w postaci, <clears throat> można powiedzieć, walających się po samochodzie płyt. Mamy tutaj yy, klimatronik, niestety tutaj w yy, tym egzemplarzu i chyba w ogóle w Peugeocie nie ma klimatronika dwustrefowego. Jest tu klimatronik zwykły, jednostrefowy, który, no powiedzmy sobie, jest <clears throat> wystarczający na tak duże wnętrze, z jednym małym plusikiem, jakim jest właśnie ta funkcja. Ja jej tutaj włączać nie muszę, aczkolwiek a może mogę.
W tej chwili widzicie właśnie wyświetlacz pokazuje nam, że mamy otwarte drzwi, kierowcy i mamy tak. Ta funkcja, jak widzicie na wyświetlaczu pojawia się yy, ogólnie symbol szyby przedniej. I tutaj dość często zdarzało się, że jak szukałem samochodu, sprzedawcy mówili, że ten samochód ma podgrzewaną przednią szybę. Nic bardziej mylnego, aczkolwiek nie jest to dalekie od prawdy. Z racji tego, że Peugeot wymyślił swój sposób. To jest tak zwany pakiet komfortu, który powoduje, że jeżeli mamy na przykład zimę i mamy szyby zamarznięte, idziemy do samochodu, odpalamy go, włączamy sobie ten guzik, momentalnie leci ciepły nawiew, jest to, jest to powietrze bodajże chyba elektrycznie podgrzewane, no jest taka nagrzewnica tego powietrza elektryczna i od razu po odpaleniu samochodu praktycznie, nie wiem, po niecałych kilku dziesięciu sekundach leci już nam ciepły nawiew, co powoduje bardzo szybkie odszronienie samochodu. I, <clears throat> no i powiem szczerze, że no działa to dosłownie tak, jakbyśmy mieli podgrzewaną przednią szybę, tak? Niemniej jednak to powoduje również takie, można powiedzieć, webasto na odpalonym silniku, bo mówię, od razu po odpaleniu silnika, kiedy silnik jest jeszcze zimny, można już ogrzać wnętrze, zarówno właśnie jak i e, przednią szybę odszronić. <clears throat> Tutaj mamy guzik do podgrzewania tylnej szyby i podgrzewania lusterek. Ten samochód ma podgrzewane lusterka, ma elektrycznie sterowane lusterka. Niestety tu zabrakło nam elektrycznie składanych lusterek. Są Peugeoty, które tą funkcję mają. Oczywiście w topowych wersjach, tam trzylitrowych bodajże one występowały, choć dość rzadko. Przejdźmy dalej. No materiały. Materiały wykończenia tutaj <clears throat> bardzo często recenzenci mówią o tym, że materiały wykończenia są bardzo dobre. Ja powiem szczerze, że one są daleko, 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 daleko poza tą kwestią. Nie są ani dobre, są, powiedziałbym, bardzo średnie. Mimo tego, że te elementy typu daszek, to wszystko jest tu mięciutkie. Tutaj też jest mięciutkie, tu jest mięciutkie. Co najważniejsze, tu też jest mięciutko. To jest wszystko mięciuteńkie, co powoduje, że jak mamy nogę opartą, to nie kaleczy nam nogi. <clears throat> Ale tu już z kolei ten tunel to o, to już jest twardy plastik. I tak samo tutaj mamy mięciutko. Tu mamy jakieś tam listwy wykończeniące. Jedni mówią, że jest fajne, jedni mówią, że nie. Peugeot tutaj stosował bardzo różne materiały, także tego są od listw w kolorze nadwozia, poprzez listwy imitujące aluminium i bla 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 i bla bla bla. Ja mam wersję z, z imitacją jakiegoś tam drewna, tak? Tutaj mamy malutki schoweczek, znaczy no malutki to nie, to jest dosyć spory schowek, który zmieści wszystkiego rodzaju okablowania, jakieś tam do, do różnych rzeczy, czy klucze. Tu mamy fajny schoweczek na jakiś telefon, czy na coś, popielniczka, która nie otwiera się, nie wiem czemu, ale się nie otwiera. Tu mamy gniazdo zapalniczki, tutaj widzicie gałka biegów odpadła. Ona gdzieś tutaj się znajduje, tu sobie, o, to powinno być w ten sposób tutaj pokazane.
Muszę zamówić nową. No to jest właśnie <clears throat> tak zwany ząb czasu, tak? No tu mamy do wyłączania poduszki powietrznej pasażera, jak wieziemy dziecko. Tu mamy taki mały schoweczek, albo inaczej uchwyt na kubki, który jest bardzo niepraktyczny, ponieważ podczas zmiany biegu albo trącamy ten, te kubki, albo po prostu przeszkadza nam to, tak? Tutaj niestety. Ten samochód nie został wyposażony niestety w podłokietnik przedni. One występowały, one były wtedy montowane albo tutaj w fotelach, na tej części fotelu, ale na takiej wysokości, że jeżeli nawet go opuszczamy, to jest bardzo niewygodne, bo jest bardzo wysoko, bądź bardzo drogi fabryczny podłokietnik, który był montowany właśnie tutaj, co powodowało nam, że nie mieliśmy tego uchwytu i on był taki wycięty tak akurat, żeby ten hamulec ręczny można było zaciągać, także on był, on występował, ale to, to jest kwestia gdzieś bodajże z tego co pamiętam dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt złotych za taki podłokietnik, tak? Przejdźmy tutaj do drzwi, kieszeni w drzwiach, no powiedzmy sobie, to są takie kieszenie na takie śmieci bardziej niż na, na butelki. Butelka tu na pewno nie wejdzie, po prostu śmietnik, tak, zjemy batonika tam, tutaj i tutaj, to jedyne co można wrzucić. I tu powiem bardzo szybko o jakości właśnie tapicerki. Tapicerka jest dramatyczna, jak widać po prostu po latach odchodzi całymi płatami, to jest po prostu, to trzeba dać do tapicera już, bo tego się nie da ani podkleić, to jest po prostu ząb czasu. Podobnie jest bardzo często w, z podsufitkami. Także tak to wygląda tutaj z przodu. Zaraz będziemy przechodzić do tyłu. Miejsca tutaj mam na trzy palce, takie można powiedzieć trochę ściśnięte, także nie dotykam nawet fotela, nie dochodzę do niego. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze wgłębienie, także tutaj naprawdę sporo miejsca. Zobaczcie, sobie tu dłoń spokojnie wsadzam, także siedzę sam za sobą. Fotele są mięciutkie, bardzo fajne. Tutaj też jest mięciutko, tu też jest mięciutko. Fotele wyposażone w jakieś tam <clears throat> schoweczki małe, takie tutaj. Zarówno tutaj, podobnie jak i z przodu. Tutaj mamy tak zwane schowki na śmieci, czyli po prostu zjemy batonika, wrzucamy papierek i nic innego się tam nie zmieści. Jak widzicie, z tyłu jest korbotronik. Niestety ten samochód wyposażony jest tylko w dwie elektryczne szyby, z tyłu niestety nie ma. I podobnie jak i z przodu, tu widać właśnie odchodzącą już tapicerkę, to jest tak zwany właśnie ząb czasu. Tu jest jeszcze gorzej, bo tu już po prostu nawet się nie trzyma ta tapicerka. To się nadaje jedynie do podklejenia. Chciałem Wam właśnie wspomnieć o tym, że mamy tu podłokietnik bardzo duży. Taki o, nieotwierany niestety, nie, nie posiadamy tutaj żadnego rodzaju schowka, ale mamy tutaj otwór na narty. Tak, możemy przewieźć sobie narty, jest to, można powiedzieć, fabryczne. Punkty oświetlenia tego samochodu mamy tutaj lampkę, która chyba o, teraz świeci, niestety Ja mam wyłączoną tą funkcję z racji tego, że akumulator by zaraz szlak trafił. Tam mamy z przodu również takie punkty świetlne i dodatkowo lampkę na lewo i prawo. Tak, tak wygląda to tego. Tu jakieś uchwyty na, powiedzmy sobie, na jakieś, nie wiem, koszulę czy na coś i tak zwane wieszaczki, tak? Bagażnik otwierany zwykle na guzik. Także tak to wygląda tutaj. To bagażnik na tle wygląda w ten sposób. Jest, powiem wam szczerze, że no przyzwoity, tak? Tutaj ja mam zamontowane oświetlenie takie sobie LEDowe, bo to w nocy tutaj ta lampka standardowa mi to ona nie daje sobie rady. Nie ma tu żadnych, żadnych wydziwnień, po prostu zwykły bagażnik, który jest bardzo pojemny, a nie wiem ile litrów ma, ale dosyć sporo. Myślę, że na tle konkurencji tu nie wypada źle, aczkolwiek też nie, nie wypada najlepiej. Myślę, że tutaj nawet Vectra ma chyba większy bagażnik, aczkolwiek to mi akurat nie przeszkadza, wózek dla dziecka się zmieści. Wszystko jest na swoim miejscu. Także tak to wygląda, jest dosyć tego po złożeniu foteli mamy równą podłogę, także tą przestrzeń tego mamy tu jakieś tam, wiadomo, haczyki na siatkę, tu jakiś schoweczek, który można sadzić akurat gaśnicę, bądź jakieś tam pierdołki. No i pod spodem tam, gdzie mamy koło zapasowe, tego już nie będę wam pokazywał, ale tam też można sobie sporo rzeczy tam upchnąć. Wiadomo, mam tu organizer właśnie po to tylko, żeby te wszystkie pierdoły nam nie latały, to widzicie właśnie jeszcze. Także tak to wygląda. Bagażnik ma o tyle jeszcze dobrą zaletę, że zawiasy się chowają, także nie, nie wystają nam nigdzie. I również są tu siłowniki, a te rączki czerwone odpowiadają za składanie foteli. Także dosyć ciekawa opcja. Także tak to wygląda. Jeszcze wam otworzę tutaj te drzwi. One skrzypią dosyć, także tak wygląda. Zobaczcie, jakiej grubości jest ta kanapa tutaj. Ona jest bardzo, bardzo gruba, bardzo, bardzo mięciutka. Te materiały tutaj już, one są, no są wprawdzie miękkie, nie są twarde, aczkolwiek <clears throat> szału to nie robi, moim zdaniem bynajmniej. I tutaj na przykład osobiście bym powiedział, że jest to na poziomie średnim, a nie tak jak niektórzy recenzenci opowiadają, że Peugeot jest bardzo dobrych materiałów skręcony. A zapomniałem jeszcze wspomnieć, że przy oryginalnym radiu działało mi to. To jest nic innego jak sterowanie e, radiem spod kierownicy. Te nowsze modele bodajże mają już troszeczkę inne tą, tego dodatkowo tu mamy przycisk od komputera pokładowego, który nam wyświetla średnie spalanie i takie tam pierdołki. Bogatsze wersje, o dziwo, mają nawigację i ta nawigacja jest wyświetlana tutaj. Tylko wyświetlacz cztery musi być typu C, czyli w, no po prostu nam pokazuje strzałkami, tak? Tak wygląda nawigacja w Peugeocie niestety w tamtych czasach. W Passacie tego nie ma, to mogę wam powiedzieć. No i na koniec <clears throat> tego wszystkiego yy, małe podsumowanie. Czy polecam ten samochód dla yy, po prostu no, młodych ludzi? O dobrze, jak najbardziej tak. Można e, śmiało kupować. Nie uważam tego samochodu za skarbonkę. Nie jest to król, król lawet bądź e, jakiś samochód bardzo kłopotliwy. Jedyne, co można jeszcze wspomnieć, to o zawieszeniu, które jest, jak błędnie właśnie tutaj często słyszę, że tutaj jest belka skrętna. Absolutnie czegoś takiego tutaj nie ma. Tu mamy całkowicie inny system zawieszenia, który nie powoduje jakichś tam nie wiadomo jakich kosztów napraw. Wiadomo, że trzeba tam zaglądać, tam po prostu najczęściej siadałem na e, końcówki e, drążków stabilizatora i gumy stabilizatora, z racji tego, że to bodajże chyba to się nazywa wielowahaczowe zawieszenie, tak? Z przodu nie ma problemów z zawieszeniem, także no mówię, no, no kosztów tutaj dużych na, w użytkowaniu tego pojazdu nie ma. Także na tle konkurencji, jeżeli miałbym wybierać drugi raz, na pewno na sto procent wybrałbym taki sam samochód, tylko że pewnie bogatszą wersję i mocniejszą troszeczkę e, jednostkę napędową, na przykład jakąś tam benzynkę dwulitrową albo trzylitrowego potwora V sześć o mocy dwieście dziewięć koni. No a ten samochód to już tam można powiedzieć, że zawija za sobą asfalt. Jest naprawdę przyzwoity. Wspomnę tylko, że tych Peugeotów, <clears throat> ten Peugeot wychodził w trzech wersjach nadwoziowych. W wersji sedan, <clears throat> wersji break i wersji coupé. O kupecie może któryś kolega z forum wspomni, jest tu zaprojektowany przez Pininfarinę. I na sam koniec chciałem podziękować przede wszystkim Zacharowi za możliwość nakręcenia takiej recenzji. Pozdrawiam właśnie wszystkich widzów tego kanału Zachar Off. Pozdrawiam również <clears throat> wszystkich tych, którzy opiekują się tym kanałem. Bo na pewno jest tam spora rzesza ludzi, która dba o to, aby ten kanał był na takim poziomie, na jakim jest. Oraz na jego drugi kanał Autocentrum oraz wszystkich moich widzów, którzy pewnie i powinni mnie rozpoznać z internetu, też z YouTube'a, mianowicie z mojego kanału, na którym kręciłem swoje przygody na Unii Europejskiej. Także tak to wszystko się ma.